Witajcie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj jestem w przepięknym miejscu, latają mi tu osy, pszczoły i inne rzeczy, ale jestem przeszczęśliwa, że mogę nagrywać w naturze, bo daje mi to ogrom pokoju, spokoju i szczęścia. I lecimy z filmem, a dzisiaj opowiem o po raz kolejny filmach, które rozwijają świadomość, także zapraszam. Zacznę od tego, że jestem dzisiaj niedigitalowa i mam po prostu wszystko w notatniku, zresztą ja uwielbiam pisać, jak może już wiecie, i po prostu to jest taka moja rzecz, że zapisuję wszystko ręcznie i to daje mi największą frajdę. Więc mam tutaj zapisane te filmy i dzisiaj Wam opowiem o 5. Pierwszym filmem jest Pokój Tajemnic. Jest to film, w którym małżeństwo wprowadza się do domu i w tym domu znajdują taki pokój, który spełnia wszystkie materialne życzenia. Brzmi fajnie, prawda? Ale nie do końca. I tutaj co tu się stanie, jak ta euforia przerodzi się w coś zupełnie innego, to dowiecie się właśnie oglądając ten film. Serdecznie Wam polecam. Troszeczkę momentami zajeżdża horrorem, aczkolwiek ja nie jestem ogólnie fanką horrorów i raczej horrorów nie oglądam. Natomiast takie mistyczne, tajemnicze, thrillerowate filmy jakoś mi podchodzą, także jak lubicie takie klimaty, to koniecznie obczajcie. Kolejnym filmem jest Efekt Motyla. Myślę, że wielu z Was zna ten film. Jest to film, który ma chyba teraz 3 części i ja nie oglądałam wszystkich części, natomiast motyw jest wszędzie taki sam, czyli nawet najmniejsza rzecz, najmniejszy szczegół zmieniony w Twojej przeszłości może zupełnie zmienić obraz tego, co jest teraz. No i tutaj mamy osobę, która w tym czasie może podróżować i może jakby zmieniać, modyfikować te rzeczy, które się stały, żeby się stały inaczej albo żeby się nie stały. No i to ma ogromny wpływ na to, jak potem wygląda przyszłość tej osoby. Film zdecydowanie warty zobaczenia. Bardzo ciekawie pokazuje, jak każdy mały szczegół w naszym życiu składa się na tą całość, która jest obecnie i jak nawet najmniejsza zmiana może sprawić, że wszystko wygląda zupełnie inaczej. Także również polecam. Zresztą wszystkie filmy w tej serii polecam, tak? Dlatego o nich mówię, logiczne. Kolejny film to film, który zrobił na mnie ogromne, ogromne wrażenie. Jest to film Równoległa Rzeczywistość. Mamy tam taki motyw, że kometa mija Ziemię, no i podczas tego tam chyba ósemka przyjaciół się spotyka i przeżywają razem to, co się dzieje podczas tego, kiedy ta kometa mija Ziemię, ponieważ wedle tego, co było kiedyś, kiedy było podobne zdarzenie astrologiczne, to działy się dziwne rzeczy i faktycznie dzieją się dziwne rzeczy. I właśnie tak jak w tytule jest motyw równoległej rzeczywistości, a raczej równoległych rzeczywistości, bo jest ich bardzo wiele. Jeżeli lubicie takie filmy tajemnicze i w ogóle i takie, które Was naprawdę zaskoczą, to to jest po prostu sztos, to jest po prostu, jeżeli bym tak miała powiedzieć, jeden z najlepszych filmów, jakie oglądałam przez ostatnie 2 lata, to on by był w totalnej czołówce, w top 3 jak najbardziej, bo niesamowite zaskoczenie i duże wrażenie na mnie ten film zrobił, także polecam znowu. Kolejnym filmem jest film Przeczucie. Tutaj Sandra Bullock gra główną rolę i jest tutaj motyw taki właśnie, że umiera mąż głównej bohaterki i na następny dzień ona się budzi, a ten mąż żyje.
Tutaj jest dużo rzeczy i nie chcę też za dużo zdradzać, bo jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to zaskoczy Was 1000 razy i będziecie do końca oglądali z takim, o co właściwie chodzi, a koniec zryje Wam po prostu wszystko, ale w taki pozytywny sposób, bo ja lubię takie filmy. Nie wiem jak wy, ja uwielbiam takie filmy, dlatego takie polecam. To są filmy, które totalnie jakby są w moim guście, więc jeżeli lubicie takie tajemnicze rzeczy i takie mistyczne, to zdecydowanie Przeczucie jest dla Was. Lecimy do ostatniego filmu na dziś. Ostatni film będzie troszeczkę w innym temacie. War Room, siła modlitwy. No i tutaj mamy motyw rozpadającej się rodziny i siły modlitwy. Siły modlitwy żony. Ja ostatnio mówiłam w jednym filmiku, że nie chodzi o przedmiot naszej wiary, ale o akt naszej wiary. I tutaj ten akt tej wiary możemy bardzo mocno zobaczyć. Film taki typu w niedzielę po południu można obejrzeć sobie z rodziną, ale mimo wszystko bardzo, bardzo wartościowy, także również polecam. Zobaczcie tą piękną przestrzeń za mną. No i cóż, widzimy się już jutro. Do samego końca sierpnia lecimy z daily. Dajcie znać, czy lubicie tak często materiały na tym kanale, bo jeżeli tak, to może to pociągnę dalej. Uwielbiam nagrywać, sprawia mi to ogromną przyjemność. Jeszcze w takim, wiecie, otoczeniu to już w ogóle. No i cóż, jesteś i to wystarczy, widzimy się jutro, pa. W ogóle w końcu odzyskałam mój głos. Przez parę filmików mogliście słyszeć, że mój głos nie był tak do końca mój. W końcu mówię swoim pełnym głosem, co mnie bardzo cieszy. I wiecie, co jest niesamowite? Jest sierpień, a właśnie liście spadają z drzew i czuję się, że jesień po prostu idzie. Okej, lecimy dalej.